Witajcie, kochani, serdecznie, a w szczególności witam Skorpiony. Co tam u Was słychać na dwa tysiące dwudziesty szósty rok? Będzie to taka ogólna prognoza, ogólny horoskop z kart Tarota oraz, kochani, z astrologicznego punktu widzenia. Także zobaczmy sobie, kochani, szybciutko ogólnie, co tam słychać u Was. No i tak jak ja zazwyczaj mówię, to co dobre bierzcie do siebie, to co niedobre, co powiem, odpychajcie. Nie wszystko musicie każdemu sprawdzić indywidualnie, bo jest to zbyt ogólna energia. Kochani, zobaczmy, co się dzieje u skorpionów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Dużo pracy, kochani, i dużo zwątpienia widzę niestety. Powracacie skądś albo od czegoś odchodzicie i tak się zaczyna ten rok, ponieważ ósemka kielichów mówi albo odchodzę od tych kielichów poukładanych i to jest najczęściej taka karta, ale to też oznacza, że po długiej drodze wróciliśmy do e, starych, no na stare śmiecie, może na stare, mm, do, do ojczyzny, może ktoś wraca, to są karty powrotu emigrantów do ojczyzny też, kochani. Także wracamy do poukładanego życia skądś, gdzie żeśmy byli. Może wracamy do starej pracy, którą kiedyś żeśmy wykonywali, kochani, do starego zajęcia. Przemyślcie to, czy od czegoś odchodzicie, czy wracacie do czegoś, co żeście wcześniej, gdzie żeście wcześniej mieszkali, albo co żeście kiedyś robili. Później idzie niestety ciężka praca, dziesiątka buław. Za dużo wziął ten facet na siebie tych buław i po prostu aż kręgosłup go boli. Także uważajcie na swój stan. Za dużo tych może nadgodzin, może za dużo siedzicie we własnym biznesie i się przepracowujecie. Pomyślcie nad czasem dla siebie, nad czasem dla rodziny i nad tym, żeby umieć troszeczkę się wyłączyć. I nie popadajcie w jakieś, bym powiedziała, trudne stany emocjonalne, bo tutaj ewidentnie serce jest problematyczne, trójka mieczy w sercu. Może to oznaczać jakieś problemy z sercem, może będzie coś zdiagnozowane u, u kardiologa, ale może ktoś Wam wbić te trzy miecze w serce. Zazwyczaj to są tematy z zewnątrz. My sami sobie raczej te trzy, trzy miecze w serce nie wbijamy. Także chrońmy się od cierpienia, chrońmy się od takich sytuacji i nie popadajmy w takie emocje. To jest do końca roku, kochani, tak? Czyli na razie bym powiedziała niezbyt optymistycznie, ale pamiętajcie, to jest tylko przełożenie, czyli takie, co się dzieje na marginesie, o tak bym powiedziała. Jaka jest karta główna dla Skorpiona? No i tutaj się pojawia as buław, czyli na marginesie dziesiątka buław, czyli za dużo buław, możecie się przepracować. Możecie, kochani, bardzo dużo rzeczy podjąć i bardzo dużo kwestii możecie zacząć robić, możecie pracować w jakiejś nowej firmie lub zacząć nowe projekty. Możecie za dużo też sportu wykonywać, jeżeli słuchają mnie sportowcy, i żeby nie było tak, że będziecie mieli kontuzję.
Także może za dużo ćwiczeń na siłowni, może coś sobie, że tak powiem, no, no niestety, ale mm, przegniecie możliwe z, z aktywnością fizyczną, tak? Także uważajcie na to, żeby nie przegiąć, prawda? I żeby te, te, tego ciała zbyt mocno nie eksploatować za mocno, prawda? Co się wydarzy na pewno? As monet, no piękne karty, czyli widzicie, odmienia się los, tak? Co się na pewno nie wydarzy? Trójka buław, ok. Co robić? Czego nie robić? I cztery kwartały na koniec. Ja później Wam pokażę te karty na koniec, bo oczywiście mi się to wszystko nie zmieści. No kochani, no super, super, to jest super. As buław, czyli wszelkie nowe projekty. As monet, nowa praca, kochani, wszystko co nowe, tak? Asy pochodzą od Boga, te ręki idą od Boga, tak? Czyli możliwe, że zaczęliście nową pracę albo zaczniecie jakiś nowy biznes albo coś. Bardzo fajne rzeczy. Także inwestycje w nowe rzeczy, również wydawanie pieniędzy, kupowanie czegoś, tak? Kupowanie jakichś nieruchomości, wchodzenie w biznes nieruchomościowy, kupowanie może swojego domu, kupowanie swojego mieszkania, kochani. To wszystko jest jak najbardziej dla Was, tak? Albo jakieś wzbogacenie się, tak? Może jakiś spadek równie dobrze, tak? Co się na pewno wydarzy? As monet, czyli tak jak mówię, idą dobre pieniądze. Co się nie wydarzy? Trójka buław, czyli nie będzie rozpocznie, nie rozpoczniecie do końca jakiegoś nowego rozdziału, czyli pomimo tego, że coś się tutaj dzieje nowego, to w pełni na sto procent to się nie zacznie, tak? Czyli nie, możliwe, że nie będziecie chcieli porzucić czegoś z przeszłości, żeby w stu procentach wejść w to. Możliwe, że to będzie coś obok, tak? Możliwe, że to będzie jakaś inna forma zarabiania, inna forma ruchu, ale nie tak, żeby to było takie wow, żeby mm, od razu rzucać tamto i wchodzić tylko w to. Także wszystko na spokojnie, tak? Co robić? Karta kochanków. I teraz dla singli oczywiście, bardzo dobra karta. Wchodzić w romanse, spotykać się na randki. Możliwe, że z tego będzie coś więcej, ale nie jestem w stanie tego powiedzieć, no bo karta kochanków to jest po prostu karta kochanków. Nie, nie, nie pokazuje mi to karty no, takiego związku na lata i poważnego związku, ale jest to dobra karta, jeżeli jesteście samotni i chcecie kogoś poznać, żeby w takie rzeczy wchodzić, no bo to jest rada, co robić, tak? Czyli jest to na plus, prawda? Również jeżeli poszukujecie partnera biznesowego do wspólnego biznesu, który tutaj widzę, jest to dobra karta na y, po prostu, y, no, zacznie, y, żebyście zaczęli jakąś współpracę z kimś.
Pod względem finansowym, biznesowym. Czego nie robić? Dziewiątka monet, czyli z drugiej strony kobiety, które mają dużo pieniędzy, żeby za szybko tych pieniędzy nie wydały, tak? No bo prawdopodobnie macie sporą ilość pieniędzy, jesteście niezależne i kochani, żeby nie było tak, że się zaraz, no po prostu wejdziecie w jakiś biznes i potem stracicie wszystko to, co macie, co gwarantuje wam waszą niezależność, tak? Czyli może być jakieś, kochani, zakładanie, nie wiem, branie pożyczek na przykład na jakiś biznes pod hipotekę, pod jakiś land, pod jakąś ziemię, która jest wasza, bo ta kobieta stoi na swoim gruncie, ona stoi w swoim ogrodzie, kochani. I żeby nie było tak, że bierzecie jakieś kredyty biznesowe pod, hipo- pod hipotekę bądź pod ziemię, którą macie i później no po prostu możecie to stracić, tak? Czyli to, co daje Wam niezależność, nie pozbywajcie się tego jeszcze. Nie wchodźcie w to od razu na sto procent, tak jak tutaj się pokazuje, żeby w to nie wchodzić, żeby nie tracić te, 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 tej stabilności, którą daje Wam ta niezależność, ta odnoga, te, ta finansowa, która Wam dała tą niezależność. Nie pozbywajcie się Waszej niezależności, tak? Na pierwszy kwartał pojawia się dziesiątka mieczy, czyli jedna z gorszych kart w tarocie mówi po prostu, że możecie się czuć tak jak właśnie ta osoba. Wyczerpanie, wyczerpanie i to się pokazało też, kochani, w przełożeniu. Ta dziesiątka buław, teraz się pojawiło to w dziesiątkę mieczy. Także żeby nie było tak, że, że zaczniecie ten rok z przepracowaniem, z tym, że za, zbyt mocno żeście weszli w tą energię, w szczególności buław. No i kochani, albo wylądujecie na przykład z chorobą, z grypą, albo z czymś jeszcze, albo na przykład z jakąś kontuzją, prawda? Więc uważam, że trzeba na początku roku zwolnić i nie od razu iść na głęboką wodę i w ogóle all in, jak to się mówi, prawda? Więc na spokojnie, żeby nie doprowadzić się do takiego stanu, kochani. Także uważajcie, żeby nie wejść w taki stan na początku roku. Drugi kwartał, Król Monet, czyli bardzo dobra karta dla mężczyzn, którzy chcą, no powiedziałabym właśnie inwestować, czyli wchodzić w jakieś inwestycje, no ale też dla kobiet, żeby spotkać takiego mężczyznę, króla monet, może do, jako partnera biznesowego do inwestycji. Mężczyzna, który robi inwestycje, mężczyzna, który posiada biznes, mężczyzna, który dobrze zarabia, nawet na etacie, kochani. Mężczyzna, który ma pieniądze, skupia się na swoich finansach, ale również jeżeli kobieta szuka takiego mężczyzny, no to jest to dobry moment właśnie, żeby, żeby kogoś takiego poznać. No i kochani, trzecia właśnie, trzeci temat, trzecia, trzeci kwartał tego roku, tak, czyli właśnie karta Wakacyjna i jeszcze chwilę po wakacjach to jest dwójka kielichów, czyli tu już jest zakochanie, tu już jest potwierdzenie tej karty, że najpierw może się zacząć od romansu, a potem będzie miłość, prawda? Potem będzie zakochanie, potem będą motylki w brzuchu. Dla wszystkich tych, którzy oczywiście tego chcą. No a jeżeli y, sprawy prywatne macie już, że tak powiem, y, załatwione, to również jest to dobre dogadanie się biznesowe znowu, ponieważ te osoby rozmawiają szczerze i nie mają wobec siebie żadnych tajemnic, tak? Tutaj nie ma żadnego pitu-pitu. Tutaj jest po prostu doskonałe mm, zgadanie się, bym powiedziała, partnerskie i porozumienie między tymi dwoma osobami. Jest to również dobry czas na to, żeby się z kimś pogodzić. Żeby pogodzić się z kimś, z kim dawno byliśmy skłóceni, z, jakim, z jakąś rodziną, z jakimś byłym przyjacielem, kochani. Um, może trzeba komuś wybaczyć, może trzeba kogoś przeprosić, kochani. Jest to dobry czas na to. Na końcu roku może być, kochani, nerwowo, bez rycerz, rycerz mieczy, przepraszam. I ten rycerz mieczy szybciej działa jak myśli, bardzo chaotycznie, bardzo cholerycznie, może być nerwowy, może być narwany, może być impulsywny. Jeżeli to nie jesteście wy, to może być wasze otoczenie, także uważajcie na takich ludzi. Ale też, kochani, uważajcie na różne intrygi, uważajcie na różne plotki. Uważajcie na to, żeby jakieś plotki na wasz temat nie chodziły, ale również nie kreujcie żadnych plotek i, i, i nie, mm, i nie przesyłajcie negatywnych emocji czy wibracji na, na czyjś temat dalej, bo nie ma to dobrych po prostu um, wibracji na, na później, tak? No bo to, co kreujemy teraz, to będzie kreowane na, nasz, na naszą korzyść bądź na naszą niekorzyść później, kochani. Także uważam, że mogą się takie osoby pojawić w waszym życiu albo możecie być po prostu zdenerwowani na jakiś temat yy, i nie jest to tego warte, tak? Także okres jesieni i końca roku do Sylwestra, żebyście nie wpadali w takie, w takie energie, niech to będzie ktoś koło was, a nie wy, tak? Od razu mówię, żeby nie było tak, że do końca roku gonicie te ambitne cele, które tu żeście sobie ustalili, a później będzie, o kurde, jednak mi się nie udało. No to jeżeli się ci nie udało, nie wiem, w stu procentach czegoś osiągnąć, to weź to jeszcze sobie rozbij na dwadzieścia dwadzieścia siedem, jaki masz z tym problem, tak? Tak naprawdę zacznij pomalutku, a nie tak, żeby wylądować właśnie, kochani, w takich energiach. Także takie mam wrażenie na ten temat.
No i teraz, kochani, z astrologicznego punktu widzenia od mojej mamy, dla Skorpiona e, tytuł brzmi Inwesty- Inwestycje w siebie. Czeka Cię rok pełen okazji do zabawy i spotkań z przyjaciółmi. Liczne zmiany, nowe pomysły i zaskakujące zwroty sytuacji są szansą na to, by wyrwać się z utartych szlaków, blokad i napięć, w które czasem popadasz. Jowisz w trygonie do Twojego znaku do trzydziestego czerwca zapewni Ci powodzenie w pierwszej połowie roku. Będzie to też okazja, by się uwolnić od gorsetu zobowiązań i poświęceń, zwłaszcza w relacjach z bliskimi i z rodziną. Wreszcie spotkasz się z ludźmi, od, których od dawna nie widziałeś. Jednak w drugiej połowie roku Jowisz utworzy kwadraturę ze znaku Lwa, co skłoni cię do zmiany strategii i dużej życiowej przebudowy. Pluton w kwadraturze natomiast może dać poczucie przemijania, smugę cienia i zadumę nad życiem, w szczególności skorpionom urodzonym od dwudziestego piątego do trzydziestego października. Od stycznia do kwietnia Uran działa opozycją na osoby z trzeciej dekady tego znaku, czyli właśnie mowa jest tutaj z trzeciej dekady znaku Skorpiona, czyli mniej więcej osoby urodzone między dat-, datami od jedenastego do dwudziestego pierwszego listopada, teraz słuchają, czyli Wy od stycznia do kwietnia Uran działa opozycją na Was. Wtedy możecie spodziewać się na-, nagłych zmian, propozycji zawodowych i niezwykłych wydarzeń w życiu osobistym. No i to się tutaj pojawia, prawda? Jesienią Merkury będzie długo przebywał w Twoim znaku, co będzie sprzyjać podróżom, rozwojowi osobistemu i sukcesom zawodowym. No i teraz, kochani, najlepsze dni dla Skorpiona w tym roku. Gdy Wenus jest w Rybach od dziesiątego lutego do szóstego marca, gdy Wenus jest w Byku od trzydziestego marca do dwudziestego czwartego kwietnia, gdy Wenus jest w Raku od dziewiętnastego maja do trzynastego czerwca, gdy Wenus jest w Skorpionie od dziesiątego września do dwudziestego piątego października oraz od czwartego do trzydziestego pierwszego grudnia. Potem także dobre dni, gdy Merkury jest w Rybach od szóstego lutego do piętnastego kwietnia, gdy Merkury jest w Byku od trzeciego do siedemnastego maja, gdy Merkury jest w Raku od pierwszego czerwca do dziewiątego sierpnia oraz gdy Merkury jest w Skorpionie od trzydziestego września do szóstego grudnia. Uważaj i działaj z rozwagą w te dni, gdy Mars jest w Wodniku od dwudziestego trzeciego stycznia do drugiego marca, Gdy Mars jest w Byku od dziewiętnastego maja do dwudziestego ósmego czerwca oraz gdy Mars jest w Lwie od dwudziestego ósmego września do dwudziestego szóstego listopada. Także kochani, tyle ode mnie dla Was. I jeżeli oczywiście podobał Wam się ten filmik, serdecznie zapraszam do lajkowania. Również komentarze są mile widziane. Udostępniajcie filmik wszystkim skorpionom, które uważacie, że powinny skorzystać na tym filmie i powinny go wysłuchać. Także obserwacja na profilu na TikToku mile widziana oraz subskrypcja kanału, jeżeli oglądacie na YouTubie. Serdecznie Was pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.